Na pewno każdy z was chciał się kiedyś popisać. Ja tak robiłem czasami, żeby komuś zaimponować, jakiejś dziewczynie, wiecie, żeby poderwać, żeby się zainteresowała. Nie zawsze to wychodziło i dzisiaj obejrzymy właśnie sobie takie kompilacje ludzi, którzy chcą się popisać, a im to nie do końca wyszło. Także jeśli ty kiedykolwiek chciałeś się popisać, masz 5 sekund, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Wczoraj wbiliśmy tyle subskrypcji, także no jest coraz lepiej, jest coraz lepiej. No i słuchajcie, ja mam takie filmy tylko i wyłącznie dzięki wam, bo wy wysyłacie mi je na Instagrama. Także wpadajcie na Instagrama i wysyłajcie. Mamy tutaj pierwszą dziewczynę i chłopaka, słuchajcie, zabrał dziewczynę na karuzelę na dniach miasteczka jakiegoś i zobaczcie na niego, patrzcie na jego twarz, co się z nim stanie. Bo nie stanie, o, zobaczcie, jak ona się cieszy i taka jest podekscytowana, ale będzie fajnie, on tak, rany boskie, jak oni to odpalą, to przecież ja wyjdę mokry z karuzeli, albo się zesikam, albo zrobię co innego, <laughs> tak może być. Ja, słuchajcie, ja wam opowiem sytuację. Ja jak byłem mały, poszedłem na taką ławkę. O, dobra, zaraz wam dokończę. Zobaczcie, jaki on jest przestraszony, a ona taka haha. A zobaczcie na niego. Jezu, jemu oczy prawie wychodzą. <laughs> Halo? Proszę pana. On zemdlał czy zamknął oczy? Ej, napiszcie mi, czy on zemdlał, czy zamknął oczy. Bo jak dla mnie, to on chyba zemdlał. Ej, halo? Halo? No ej, on zemdlał, ale jaja. Ej, obudź się. Kolego. Obudź się. Już po wszystkim. O, ona zaczyna do niego mówić. Dobra. Ej, zdjęli! Zdjęli nam to. Słuchajcie, ja wam opowiem sytuację, co ja miałem kiedyś. Ja miałem kiedyś tak, że nie wiem, miałem 6 latek, 5 latek, poszedłem na taką ławkę i moja mama musiała zatrzymać karuzelę, bo prawie z niej wypadałem i darłem się. To znaczy mi się chyba wydawało, że z niej wypadałem, ale no chyba tak było. Dobra, nieważne. Mamy tutaj jakiegoś chłopaka, który tutaj będzie się popisywać. Zobaczcie. Wyciągnął koszulę. Co on tu zrobił? Dobra, ściąga marynarkę. Będzie się bił, czy co? Co? A nie, on pójdzie się zapytać, czy na przykład będziesz ze mną chodzić? No, no i co? No kolego, idź, odważ się. Bądź, weź się w garść, dasz radę. Mundurki, to taka trochę angielska szkoła chyba. No, a nie! Ej, ale jemu to wyszło! Jemu to wyszło! Także tutaj, no, udało się, udało się, udało. Zobaczymy, co tu będzie. Tu mamy gościa.
Okej, co on zrobi? Ej, też będzie to robił. To jest jakiś modny chyba TikTok, tak mi się wydaje, słuchajcie. To jest modny TikTok. No, tylko czy mu to wyjdzie? Ej, wyszło mu. Czyli słuchajcie, tutaj w tej kompilacji mamy też takich, którym to wyszło. I nie wyszło, i wyszło. Ojejkuś, ojejkuś. Ale sobie w głowę czasnął. No jemu nie wyszło akurat, także smutek. Napiszcie smutek w komentarzu. Smutek z jego głową. A tutaj gość zamówił jakieś gitary. Będzie się oświadczał w centrum handlowym? Ej, nie, w centrum handlowym on... Naprawdę. Słuchajcie, no może tak ktoś zrobi. No ja najczęściej jeżdżę do Bonarki w Krakowie. Może ktoś się tam oświadczy. No słuchajcie, jest was trochę, za 5 lat macie pomysł, nagrajcie TikToka takiego. <laughs> I bez jaj. On jej tutaj słodzi. Jesteś piękna. Kupiłbym ci kebaba. O. <laughs> A tu goście jadą. No. Ej. You my PewDiePie? Tam on coś takiego powiedział? Dobra, gościu, oświadczaj się. Chyba że on będzie śpiewał dla niej. No. Ojej. Ale słodkie, w galerii handlowej. O, on klęka. Ale ona nie chce, żeby on klękał. Biedny. Tak się postarał. Wziął mikrofon. No nie. Dobra, co mamy tutaj? Co tu się będzie działo? Co on robi? To jest slow motion. Tu ktoś ucieka, tu ktoś leży. No, będzie salto robił znowu, czy co? Tak, salto, tylko czy mu to wyjdzie? Niech mu wyjdzie. Jezusie Maryjo. Po co? Po co, słuchajcie, po co robić rzeczy przy kimś, jak nie do końca jesteście pewni, że potraficie to zrobić? Nie, no, mówię o nich, nie? Dobra, znowu mamy kulę. Nie, tu jest co innego. Tu jest co innego. On znowu widać, że jest taki wow.
No. Mam nadzieję, że tu nie będzie jakichś takich rzeczy, takich, wiecie. Dobra. It's okay. No zaraz nie będzie okay. Tylko z kim będzie problem? Ale jaja. Dobra. Dobra. <laughs> Zobaczcie, jak on się cieszy. <laughs> Ja... No chyba nie. No chyba nie. Przecież on stracił przytomność na chwilę. Jezu. Ej, ale dlaczego tak się stało, że on nagle stracił przytomność? I odzyskał? I on dalej się cieszy? A stracił przytomność. To nie powinien się cieszyć. To są... I co on robi? Czy on udaje, czy co on robi? On jakby odpływał w ogóle stąd. A ona się tylko śmieszy, takie <laughs> ona się tak śmieje. Wydał 50 zł, żebyśmy sobie wyskoczyli w kuleczce na 10 sekund. Ona ma z niego bekę, słuchajcie. Ona ma z niego bekę, mówię wam. No, on mówi, no, że jeszcze za dwie osoby musiał zapłacić. <laughs> O Boże. No zobaczcie, ona z niego się śmieje. Mówię wam. Ej, ale wydaje mi się, że on coś... A nie, on jest przytomny. Czyli tu można powiedzieć takie pół na pół. A, on chce jeszcze raz, on chce jeszcze raz. No chyba nie bardzo. Tutaj mamy kobietę, która chce chyba zaimponować, tylko czym? To jest słabe imponowanie takimi... On, o ja pierniczę. On też postanowił chyba, że też będzie chciał zaimponować. Dobra, słuchajcie. Tu chyba będziemy mieli lepsze rzeczy. Staje na krześle na głowie. Gdzieś to już widziałem. Gdzieś to już widziałem. Dobra. Tu na rurkę gości. O, żeż ty! O! <laughs> Jezu, ale po co ci ludzie robią takie debilne rzeczy? Patrzcie się. <laughs> Takie tam salto i drugie w połowie. <laughs> Boże. Dobra, mamy ziomeczka, który tutaj O nie, ale jemu by to wyszło. Fajnie, tylko ślisko musiało być. Jemu z buty po prostu, wiecie, się poślizgnęły. Słuchajcie, nie róbcie salt. Na sali gimnastycznej, może na jakiejś tam sprężynie, na materacu może chyba też nie. Nie wiem. Oj, tutaj gościu też postanowił... O, czy spodnie zgubił, czy on bez spodni jechał? No ale wiecie co? Jak można? No kupisz sobie taki fajny samochód, skuter czy tam crossa i chcesz go zepsuć. Tutaj też chyba to kółeczko nie tak miało wyjść. Bardzo łatwo jest złamać rękę w taki sposób. A zobaczcie, tutaj dzieciaki śmigają i potrafią. A tu zaraz! Lol. O Jezus, tu znowu też salto nie wyszło. Nie Ciekaw jestem, ile razy człowiek musi się wywrócić, żeby się nauczyć tego. Tutaj szkoła, coś co wy macie na co dzień. Mamy tutaj ziomeczka, tutaj chyba takie technikum już. To taki Zakrzak, bo Zakrzak chodzi do pierwszej technikum. No to będzie Zakrzak w takim razie. Zobaczymy, co Zakrzak zrobi. Zobaczcie. Chodzi po całej klasie. Ej, ale to jest bez sensu. W sensie... Komu on chce na złość zrobić? Popisze się, że umie salto. Ona do niego mówi. Zakrzak, wiesz co? Uspokoiłbyś ty się w tej szkole. A nie. On idzie coraz dalej. Ale mają challenge. No dobra, zrób to salto. Zrób to salto, chyba że mu ci nie wyjdzie. No. No i co? Ona mówi, że doprowadzasz mnie do bólu głowy. Ja bym wstawił 4 pały, albo nawet 5 pał. Słuchajcie, na miejscu tej kobiety. Ja bym nie uspokajał. Ja jakbym był nauczycielem, tak wam szczerze powiem, wstawiłbym mu 5 jedynek i każdą bym musiał poprawiać, nie wiem, z 3 tygodnie, ja bym mu nie zaliczał i no i by się nauczył. No proste, proste. Może wejdźmy w takie trochę sprawy polityczne. Słuchajcie, tutaj też niektórzy, jak widzicie, jak to w ogóle powrotem. No i to by było na tyle, słuchajcie, ja was zapraszam na te filmy, no i przypominam, nie róbcie takich salt, jak nie umiecie, subskrybujcie kanał, no i zostawcie łapkę w górę, wpadajcie też na mojego Instagrama, no i trzymajcie się, piona.